A już, już.
Stawiłam mu na ganek ten rower.
Jak?
Stawiłam mu na ganek ten rower.
Dobra. Akurat jak się wyszykowaliśmy.
To nic. Zaraz przystaniesz. No co no? Co ty chcesz?
Dzisiaj jeszcze deska miała być ciekawa. A, przystało, nie? Chyba.
Nie, to nie jest deszcz jakiś straszny. Się tu martwić. Ale ty brudny jesteś, ty tylko mnie dotknąłeś, już taka jestem brudna.
Już wychodzę na chwilę, poczekaj.
A tą śrubkę to skołujecie tak od ręki, myślisz, dzisiaj?
Pojęcia nie mam, czy to się, wiesz, samą śrubkę dokupić, czy nie. Ale podbieram ci od Matyldy.
No dobra, też mogłam jechać za tym Matyldy rowerze, nie? Żeby potem ona nie wsiadła, nie, żebyśmy nie zapomnieli.
Nie no, dzisiaj muszę to załatwić, nie?
No. Krz, krz. Krz, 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 krz. Nie reaguje, nie. Zapomniałam o tych butach, że je mam w ogóle.
Tu jest jeszcze problemik mały, bo powietrze zeszło.
Jaki?
Ale to już dopompujemy.
A, chyba niedużo.
Co?
Chyba niedużo zaszło, nie?
No. Dużo, dużo zeszło, tak się nie daje.
Aha.
To na pewno. Ups.
Ja jedna mam takie cienkie kółka.
Jakie?
Takie cienkie. Wszyscy macie takie...
No bo ty masz taki trekkingowy, nie? Ty masz pół na pół do wszystkiego. Albo do niczego, jak nie to woli.
Dzięki. <laughs> Powiedz co twojemu tacie, dostałam ten rower. <laughs> Akurat bardzo go lubię.
Nie, on jest akurat spoko, bo rzadko się jeździ przecież po takich typowo na mocnych terenach, nie? U. I co jest?
No i dlatego jak mam wybór jechać na Matyldy rowerze albo na swoim, to wolę jechać na swoim. Zresztą to chyba tak normalnie, ale lubię go bardzo.
Nie, wiesz co? Musimy podjechać raczej na ten.
Ale jest dużo tego powietrza, no co ty?
Co?
Chyba dużo powietrza jest.
Nie, jak siądziesz, to łatwo będzie rozwalić.
Aha, dobrze.
Puszczę, puszczę.
I ktoś mi chyba zabrał moją y, tą y, torbę z roweru, ale już dobra, to Władzio, Władzio chyba, tak?
Władzio nie słuchadzio.
Władzio, no dobrze, to wy, wybaczam.
Ale ja mam.
Nie, no nie potrzebuję, jak jestem z tobą, to nie potrzebuję, jak jestem sama, to mi się przydaje. Bo bardzo często nie mam kieszeni przy sobie, nie?
Muszyniankę będzie pani piła?
Jak nie będę miała wyjścia, to będę piła, no co mam zrobić? <laughs> Kabida widzisz, ani nie mam miejsca na wodę, ani nie mam na miejsce na klucze, ani nie mam na pieniądze, ani nie mam w ogóle nic, nie mam, koszyka nie mam. No za rower. <laughs> Pamiętasz, jak jeździłam z koszykiem niebieskim od Władka?
Pamiętam, no. Wsiądź, Basiulek. Wow. Ale jedziemy prosto na Orlen. No, bo mało masz tego powietrza. Ready?
Już ziemne.
Widzę.
<laughs>
Parę ziewnięć i można jechać.
Co?
Pierwszy.
Dobra.
Okulary sobie Okulary mogliśmy.
Jak? No, mogliśmy. No ale tutaj to już by ci te twoje nie pasowały.
A jakie miałabyś takie kupić? Takie większe.
No, jakieś inne, sportowe bardziej.
Większe. No to czapkę z daszkiem mogą.
No widzisz. Ale jesteś pierwszy raz, Basiula, na rowerze. Także spokojnie.
Mąż. Tak. Tam chyba.
No, tu na ławkę. Wow!
Oj, sorry.
Czy na molo? Jak wolisz?
Nie no.
No to na ławkę.